Adam wszedł do biura jeszcze z lekkim górskim powietrzem w płucach. Tydzień w Karpaczu zrobił swoje. Cisza, szlaki, poranne mgły, które rozwiewały się powoli nad lasem. Wrócił z poczuciem, że trochę odetchnął. Ale wystarczyło pięć minut w budynku Stelgoru, żeby cały ten spokój wyparował. Wiesz, że jesteś łatwy do zastąpienia? Rzucił Mariusz, nawet nie podnosząc wzroku z nad swojego laptopa. Na ustach miał ten swój sztuczny uśmiech, który pojawiał się zawsze, gdy chciał pokazać, że ma przewagę. Adam westchnął w duchu. Dwanaście lat pracy, setki projektów i wdrożeń, dziesiątki nieprzespanych nocy spędzonych w halach produkcyjnych. A na powitanie po urlopie słyszy właśnie to. Ani jak było w górach, ani dobrze, że wróciłeś, tylko ta ironia. Dzięki za informację, odpowiedział spokojnie, odkładając skórzaną teczkę obok biurka. Mariusz parsknął śmiechem, jakby powiedział coś błyskotliwego i odszedł do swojego szklanego gabinetu. Adam obserwował go przez chwilę. Zobaczył, jak poprawia krawat i gładzi włosy w odbiciu ekranu komputera. Typowy rytuał. Adam usiadł i uruchomił komputer. Na skrzynce czekało kilkadziesiąt nieprzeczytanych wiadomości, większość z nagłówkiem Kutno Pak. To wdrożenie nowej linii automatyki w fabryce opakowań w Kutnie. Kontrakt wart miliony, nad którym Adam pracował od miesięcy. Wiedział, że bez niego projekt się posypie. To on znał kierowników zmian, techników, ludzi z utrzymania ruchu, którzy decydowali, jak naprawdę da się zrealizować inwestycje. Telefon zadzwonił. Na ekranie wyświetliło się nazwisko Katarzyna Maj, dyrektorka techniczna w Kutnie. Konkretna kobieta, z którą Adam przeprowadził niejedną ciężką rozmowę o terminach i realiach hal produkcyjnych. Adam, dobrze, że wróciłeś, zaczęła bez wstępów. Musimy pilnie omówić harmonogram wdrożenia. Te terminy, które Mariusz wysłał, nie mają sensu. Adam poczuł, jak napięcie rośnie. Oczywiście Mariusz musiał coś namieszać, próbując się wykazać podczas jego nieobecności. Widziałem już te maile, odpowiedział. Proszę, daj mi godzinę, przejrzę dokumentację i oddzwonię. Świetnie. Tylko Adam, proszę cię, niech to będzie realne. My tu nie mamy miejsca na eksperymenty. Spokojnie, Kasiu. Zrobimy tak, żeby działało. Rozłączył się i spojrzał na ekran. Kursory migały w nieotwartych wiadomościach. Mariusz w międzyczasie rozmawiał przez telefon w swoim gabinecie. Adam słyszał podniesiony ton.
Zespół świetnie się spisał. Udało się przyspieszyć procesy. Dobre przywództwo robi różnicę. Te frazy padały już tyle razy, że Adam znał je na pamięć. On sam wiedział jedno. Mariusz nie ma pojęcia, jak wygląda praca w halach pełnych maszyn, gdzie każda godzina przestoju to tysiące złotych strat. To Adam przez lata nauczył się, których kierowników lepiej odwiedzić osobiście, z kim wypić kawę w kantynie, a komu trzeba dać trzy tygodnie na analizę dokumentacji. To były relacje, które budował krok po kroku, cierpliwie. Patrzył na ekran, na zakładkę w przeglądarce z zapisaną stroną z ofertami pracy. Nigdy jeszcze jej nie otworzył, ale kursor zawisł na niej na dłużej niż zwykle. Dwanaście lat. Pytanie tylko, co jeszcze trzymało go tutaj? Z gabinetu Mariusza dobiegł kolejny rozkazujący ton. Nie zapomnij o raporcie kwartalnym, ma być na piątek. I Adam, następnym razem, kiedy bierzesz urlop w trakcie kluczowego projektu, poinformuj wcześniej zespół. Adam skinął głową, choć wiedział, że żaden zespół nie istnieje w tym znaczeniu. Był on. Sam. To on znał każdy szczegół wdrożenia, każdy numer telefonu, każdy niuans, który decydował, czy kontrakt zostanie zrealizowany na czas. Poczuł w sobie coś nowego. Nie złość, raczej jasność. Jakby wszystko ułożyło się w jedną klarowną całość. Stelgor Systems żył dzięki jego pracy i jego kontaktom, a mimo to traktowano go jak zwykłego trybika. Spojrzał przez okno na ulicę Poznania, gdzie ludzie śpieszyli się do pracy, nie wiedząc, że w tym momencie ktoś właśnie dochodzi do granicy cierpliwości. Adam uśmiechnął się pod nosem. Może urlop wcale się jeszcze nie skończył. Może właśnie się zaczynał. Adam miał dwadzieścia siedem lat, kiedy po raz pierwszy przekroczył próg Stelgor Systems. Wracał wtedy z wojska, z jednostki logistycznej, gdzie nauczył się więcej niż w jakiejkolwiek szkole. Widział od środka, jak działa łańcuch dostaw, jak ważne są procedury, ale też jak łatwo te procedury zawodzą, jeśli zabraknie zdrowego rozsądku. Umiał rozmawiać z ludźmi na każdym poziomie, od kierownika do magazyniera, i to była jego największa siła. W Stelgorze szukali wtedy kogoś, kto potrafi połączyć technikę z praktyką. Nie teoretyka, tylko człowieka, który zna halę produkcyjną od podszewki. Adam Trafił idealnie. Już w pierwszym roku spędzał całe dni w zakładach klientów, czasem w Kutnie, czasem w Łodzi, czasem w mniejszych miejscowościach, gdzie hale wyrastały obok pól i lasów. Rozmawiał z automatykami, którzy nie ufali nikomu z zewnątrz. Pił kawę z majstrami, słuchał ich uwag i przekładał to później na realne rozwiązania. Z czasem jego nazwisko zaczęło coś znaczyć w branży. Kiedy mówiono, projekt prowadzi Adam ze Stelgoru, to ludzie wiedzieli, że sprawa będzie dopięta. Nie dlatego, że miał jakieś cudowne narzędzia, ale dlatego, że nigdy nie odpuszczał. Jeśli trzeba było, siedział do drugiej w nocy na hali, żeby maszyny ruszyły rano. Jeśli klient potrzebował raportu w weekend, Adam go przygotowywał. Wiedział, że w tej branży liczy się nie tylko sprzęt, ale przede wszystkim zaufanie. Tak wyglądały pierwsze dziewięć lat. Stelgor rósł, zdobywał kolejne kontrakty, Adam był w centrum wszystkiego. Nie musiał walczyć o swoje miejsce, bo wszyscy wiedzieli, że bez niego firma nie ma szans w tak wymagającej branży. A potem przyszedł dzień, który wszystko zmienił. Restrukturyzacja. Nowy zarząd ogłosił, że Stelgor potrzebuje świeżego spojrzenia i profesjonalnego zarządzania. Pojawił się Mariusz, w garniturze szytym na miarę, z dyplomem M B A z prywatnej uczelni i doświadczeniem w bankowości. Od początku mówił o efektywności procesów, redukcji kosztów i synergii. Brzmiało ładnie, ale Adam wiedział, że za tymi słowami nie stoi żadne doświadczenie w halach produkcyjnych. Pierwsze spotkanie pamiętał doskonale. Mariusz poprosił o prostą prezentację projektów. Adam przygotował szczegółowy materiał, wszystkie aktywne wdrożenia, relacje z klientami, mapę kontaktów z kierownikami produkcji i automatykami. Spędził trzy dni, żeby to wyglądało profesjonalnie. Mariusz wysłuchał przez dwadzieścia minut, po czym zapytał: a nie można po prostu oferować niższych cen i zdobywać więcej zleceń? Adam poczuł wtedy, że coś się w nim zacina. To nie był świat banków czy ubezpieczeń. Tu nie chodziło o najniższą ofertę, tylko o to, żeby linia produkcyjna nie stanęła, żeby system zadziałał pierwszego dnia, żeby dyrektor techniczny spał spokojnie. Tego Mariusz nie rozumiał. Od tamtej pory zaczęła się długa seria nieporozumień. Mariusz skracał terminy, obcinał budżety, rezygnował z dodatkowych testów, bo klient i tak tego nie zauważy. Adam za każdym razem musiał ratować sytuację. Klienci coraz częściej prosili, żeby rozmawiać bezpośrednio z nim, bo nie mieli cierpliwości do menadżerskich sloganów. A jednak Adam zostawał. Dlaczego?
Lojalność. Wierzył, że Stelgor to coś więcej niż nowy garnitur w gabinecie. Wspominał czasy, kiedy firma była mała, a każdy sukces smakował jak wspólny wysiłek. Wtedy nie liczyło się, kto ma jaki tytuł, tylko kto umie rozwiązać problem. Teraz miał wrażenie, że jego rola coraz bardziej się kurczy. Mariusz przejmował prezentację, przypisywał sobie zasługi, a jednocześnie podcinał to, co Adam robił najlepiej. Niby nikt tego głośno nie mówił, ale atmosfera była coraz bardziej oczywista. Adam miał być tylko wykonawcą, a nie partnerem. Czasem wieczorem, wracając samochodem z hal, myślał o tym, ile jeszcze wytrzyma. Otwierał laptop, patrzył na oferty pracy i zamykał stronę, bo przecież lojalność, bo przecież dwanaście lat, bo przecież kiedyś było inaczej. Ale coś w nim powoli pękało. Spotkanie w sali konferencyjnej miało być czystą formalnością. Mariusz przygotował prezentację dla zarządu Kutnopak i z dumą, klikając kolejne slajdy, opowiadał o strategii wdrożenia i perfekcyjnym zarządzaniu projektem. Adam siedział kilka krzeseł dalej, w ciszy. To były jego analizy, jego tabele, jego rekomendacje. Mariusz jedynie zdjął logo z plików i wstawił własne. Na końcu usłyszał jeszcze: dzięki nowemu podejściu udało nam się zoptymalizować proces i skrócić czas wdrożenia o trzy tygodnie. Adam poczuł, jak zaciska pięści. Wiedział, że te trzy tygodnie to czysta fantazja. Że jeśli tak zostanie, to produkcja w Kutnie stanie choćby na dwa dni, a wtedy straty będą gigantyczne. Ale Mariuszowi nie chodziło o realia, chodziło o wrażenie. Po spotkaniu Adam wrócił do biurka. Laptop otwarty, skrzynka zapchana. Chciał pisać sprostowanie, wysłać własną wersję raportu, ratować sytuację. Wtedy zadzwonił telefon. Numer nieznany, ale kierunkowy z Gdańska. Po chwili przyszła wiadomość S M S. Adam, wciąż aktualna nasza rozmowa z targów branżowych. Szukamy kogoś takiego jak ty. Stworzysz własny dział. Samodzielność, pełne wsparcie, premia na start. Tomasz, Veltransa Solutions. Adam poczuł, jakby ktoś otworzył okno w dusznym pomieszczeniu. Rozmowa sprzed kilku miesięcy wróciła do niego jak echo. Wtedy machnął ręką, mówił sobie lojalność, Stelgor, tradycja, ale teraz?
Po wszystkim, co się wydarzyło? Spojrzał przez szybę na gabinet Mariusza. Ten znów poprawiał krawat i coś mówił głośno przez telefon, pewnie chwaląc swoje osiągnięcia. Adam uśmiechnął się gorzko. Wziął kartkę, napisał dwa zdania. Z dniem dzisiejszym składam rezygnację z pracy w Stelgor Systems. Dziękuję za współpracę. Podpisał się, wstał i ruszył w stronę sekretariatu. Sekretarka uniosła brwi, gdy położył papier na biurku. Adam, jesteś pewien? Zapytała cicho. Jestem, odpowiedział spokojnie. Bardziej niż kiedykolwiek. Potem spakował swoje rzeczy. Trzy pudła, dokumenty, notatki, pendrive'y z projektami. Wszystko, co naprawdę miało wartość, i tak było w jego głowie. Wiedza, kontakty, relacje budowane latami. Wyszedł przed budynek. W powietrzu czuć było zapach świeżo pieczonego chleba z pobliskiej piekarni. Adam postawił pudła obok auta i w tym momencie telefon znów zawibrował. Projekt Kutnopak anulowany. Katarzyna Maj. Adam westchnął głęboko. Wiedział, że tak będzie. Bez niego w Kutnie nikt nie podpisze się pod harmonogramem Mariusza. Ci ludzie ufali tylko jemu. Kilka godzin później siedział już w pociągu do Gdańska. Przez okno migały pola, mijane stacje, a w głowie układał się plan nowego życia. Veltransa Solutions czekała na niego. Tomasz obiecał pełną samodzielność, własny dział wdrożeń przemysłowych, zespół dobrany według jego zasad, żadnych korporacyjnych gierek. Spotkali się w nowoczesnym biurze na dwudziestym piętrze. Widok na port i stoczniowe dźwigi. Tomasz podał mu rękę. Adam, cieszę się, że jesteś. Zaczynamy nowy rozdział. Adam podpisał umowę. Gruby segregator z dokumentami zsunął się na biurko, a on poczuł w środku coś, czego nie czuł od lat. Spokój. I pewność, że właśnie zrobił najważniejszy krok w swojej karierze. Pierwszy sygnał przyszedł już po kilku dniach. Telefon z Łodzi. Kierownik produkcji w zakładzie przetwórstwa mlecznego poinformował, że rezygnują ze współpracy ze Stelgorem. Nie ma sensu ciągnąć tego dalej bez Adama, powiedział wprost. Adam odłożył słuchawkę i poczuł coś pomiędzy ulgą a niedowierzaniem. Lata pracy nagle zaczęły przynosić efekty, tylko że nie tam, gdzie spodziewał się jeszcze rok temu. Kilka dni później przyszły kolejne wiadomości. Zakład we Wrocławiu anulował umowę serwisową, fabryka w Toruniu wstrzymała projekt modernizacji.
Wszystkie rozmowy kończyły się tym samym zdaniem. Jeśli Adam jest w Weltransie, to my też chcemy współpracować z Weltransą. Tomasz, prezes Weltransy, przyglądał się temu z mieszanką zachwytu i lekkiej obawy. W swoim gabinecie rozłożył przed Adamem raport. Popatrz, powiedział, przesuwając kartki. Przez trzy tygodnie przejęliśmy klientów wartych razem ponad sto milionów złotych rocznie. Stelgor już nie istnieje na mapie tej branży. Adam wziął raport do ręki i przejrzał liczby. Wszystko, co budował przez lata, w kilka dni przesunęło się z jednej kolumny do drugiej. To nie były tylko pieniądze. To była sieć zaufania, relacji, rozmów o trzeciej w nocy, awarii, które trzeba było gasić na miejscu. Telefon zadzwonił. Numer z Poznania. Adam rozpoznał od razu. Odbił połączenie. Adam, tu Mariusz. Posłuchaj, możemy to naprawić. Wróć. Dostaniesz własny dział, pełną autonomię, a ja się wycofam ze spraw technicznych. Porozmawiamy o podwyżce. Naprawdę dobrej. Adam milczał przez chwilę. Potem odpowiedział spokojnym, równym tonem. Mariusz, systemy przemysłowe to nie tylko kable i software. Dwa ludzie. Technik, który trzydzieści lat pracuje przy maszynie, nie będzie słuchał menadżera, który nigdy nie był w hali. Będzie słuchał tego, komu ufa. A ty tego nigdy nie zrozumiałeś. Ale, zaczął Mariusz, to nie kwestia pieniędzy. To kwestia zaufania. Adam rozłączył się i odłożył telefon na biurko. Jej głos brzmiał spokojnie, ale stanowczo. Adam, chcę, żebyś wiedział. Cała nowa inwestycja w Kutnie przejdzie przez Weltransę pod jednym warunkiem, że to ty będziesz prowadził projekt. Adam skinął głową, choć ona tego nie widziała. Oczywiście, masz moje słowo. Wiesz, dlaczego to takie ważne? Zapytała. Bo nie chodzi tylko o maszyny. Chodzi o to, że gdy mówisz, że coś zrobisz, to wiemy, że będzie zrobione. A z twoim poprzednim szefem nie mamy tego przekonania. Rozłączyli się, a Adam oparł się o oparcie fotela. Spojrzał na panoramę Gdańska za oknem. Port, dźwigi, morze w oddali. Czuł, że właśnie zamknął pewien etap. Stelgor umierał, Weltransa rosła, a on po raz pierwszy od dawna miał pewność, że jest we właściwym miejscu. Telefon zadzwonił w poniedziałek rano. Tomasz odebrał na głośniku, a Adam usiadł obok. W słuchawce odezwał się głos prezesa Stelgoru. Brzmiał zmęczony, jakby w jednej nocy postarzał się o dziesięć lat.
Panowie, musimy porozmawiać. Wierzę, że jest jeszcze przestrzeń do współpracy. Stelgor ma zasoby, doświadczenie, ludzi. Wy macie klientów. Możemy się uzupełniać. Adam uśmiechnął się gorzko. Doskonale wiedział, że to nie była propozycja współpracy, tylko desperacka próba ratunku. Tomasz spojrzał na niego pytająco. Dobrze, odezwał się spokojnie Tomasz. Ale warunki są proste. Weltransa przejmuje wasze biura, sprzęt, część zespołu technicznego. Relacje i kontrakty zostają przy Adamie. Po drugiej stronie zapadła cisza. To oznacza, że Stelgor, zaczął prezes, to oznacza, że Stelgor nie ma już działu wdrożeń przemysłowych, wszedł mu w słowo Adam, bo ten dział od dawna był w mojej głowie i w moich kontaktach. Rozmowa zakończyła się krótko. Jeszcze tego samego dnia zarząd Stelgoru zebrał się w Poznaniu. Wieści rozeszły się szybko. Mariusz został zwolniony, oficjalnie za błędy w zarządzaniu. W branży jednak nikt nie miał wątpliwości, że stał się symbolem menedżera, który stracił wszystko, bo nie rozumiał ludzi i udawał, że relacje można zastąpić prezentacją w PowerPoincie. Kilka dni później Adam jechał do Kutna. W nowoczesnej sali konferencyjnej Kutno Pak czekała na niego Katarzyna Maj i jej zespół. Na stole leżały dokumenty nowego kontraktu. Adam, podpiszmy to dziś, powiedziała. Chcemy ruszać natychmiast. Jeśli Weltransa prowadzi projekt, mamy pełne zaufanie. Adam przejrzał dokumenty i podpisał. Kontrakt był wart więcej niż wszystkie poprzednie umowy Stelgoru razem wzięte. A co najważniejsze, start projektu ustalono dwa tygodnie wcześniej niż planowano. Kiedy wrócił do Gdańska w nowym biurze na dwudziestym piętrze, panowała cisza. Za oknem widać było port, dźwigi stoczniowe i statki na horyzoncie. Adam usiadł w fotelu, odsunął się lekko od biurka i pozwolił sobie na chwilę spokoju. Pomyślał o tych wszystkich nocach spędzonych w halach produkcyjnych, o kawach wypitych z majstrami, o kłótniach z automatykami i o śmiechu w kantynach fabrycznych. To wszystko prowadziło go tutaj. W końcu zrozumiał, że nie chodziło o firmę, logo czy wielkie hasła na prezentacjach. Chodziło o ludzi, o zaufanie, które buduje się latami, krok po kroku. I o to, że są rzeczy, których naprawdę nie da się zastąpić. Spojrzał jeszcze raz na morze, na statki odbijające światło zachodzącego słońca i uśmiechnął się do siebie.
Niektórych ludzi naprawdę nie da się zastąpić. I bardzo dobrze, powiedział półgłosem. W biurze rozległ się cichy dźwięk nowego maila. Adam odwrócił się do komputera, gotów do kolejnego projektu, wiedząc, że tym razem pracuje w miejscu, które naprawdę rozumie jego wartość. A jeśli ta opowieść ci się spodobała, daj znak, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co o tym myślisz.